Struktury kontrolne w języku PHP to nie tylko takie instrukcje jak switch czy if, to są również pętle. Pętle pozwalają nam na wykonywanie wielokrotnie takich samych operacji. Zajmijmy się więc teraz pętlami i przyjrzyjmy się na początek pętli for. Pętlę taką definiujemy, pisząc słowo for, a następnie w nawiasie musimy określić parę parametrów dla tej pętli. Na początek zmienna, która będzie działała jako licznik. I tutaj od razu nadajemy jej wartość początkową, na przykład 1. Średnik. I w następnej kolejności musimy wpisać tutaj warunek dla tego licznika, który będzie określał, ile razy pętla ta się wykona. Czyli na przykład, jeżeli chcemy, żeby pętla wykonała się 20 razy, to musimy napisać warunek $i jest mniejszy lub równy 20. Czyli za każdym przebiegiem pętli warunek ten będzie sprawdzany. Jeżeli wynikiem sprawdzenia będzie wartość prawda, to pętla się wykona. Jeżeli fałsz, to pętla przestanie się wykonywać i program przeskoczy do kolejnej instrukcji po pętli. I jako trzeci parametr musimy jeszcze podać modyfikację zmiennej, czyli na przykład $i i dwa plusy, czyli zwiększenie naszego licznika o 1. I następnie możemy podać cały blok, w którym wykonają się wielokrotnie podane przez nas instrukcje. I to już wszystko. W tym momencie stworzyliśmy najprostszą pętlę for. Spójrzmy, jak ona działa. W wyniku otrzymujemy 20 linii tekstu. Spójrzmy jeszcze pokrótce na tą pętlę. W przypadku stosowania pętli musimy pamiętać o kilku rzeczach. Pierwsza rzecz to ustawienie licznika. Druga rzecz to warunek. Musimy go zdefiniować tak, żeby na przykład nie uzyskać pętli takiej, która będzie się wykonywała w nieskończoność. Spójrzmy teraz na zwiększanie wartości. Teraz mamy tutaj zwiększanie wartości o 1, ale nie jest to jedyna możliwość. Możemy tutaj wartość zwiększać na przykład o 2 czy o jakąkolwiek inną wartość. Możemy zapisać to wtedy w taki oto sposób. Spójrzmy, jak wpłynie to na wykonanie naszej pętli. Tym razem pętla wykonała się tylko 4 razy. Jak można się oczywiście domyślić, wartości tych nie musimy tylko zwiększać, możemy je również zmniejszać. Wszystko zależy od tego, jaki efekt chcemy uzyskać.